No, cześć, witam wszystkich. Dzisiaj będziemy przecinać taki oto ametyst żyłowy od klienta i ma tutaj jakieś kryształki. Spróbujemy go przeciąć w ten sposób i zobaczymy, czy na przekroju coś wyjdzie. Może się uda odsłonić. Takie fajne słoje tej żyły są i może uda się coś odsłonić. Jak czasu starczy, to spróbuję przeciąć jeszcze ten kamyczek i ten. To są moje prywatne. Tutaj z zewnątrz jest taki, no, są troszkę już odpolerowane, wybębnowane. No, dostałem je i ciekawy jestem, bo to wygląda jak taki troszkę agacik, więc zobaczymy, jak czas pozwoli, to przetniemy. No dobra, to otwieramy pierwszy raz na antenie. Ametyst żyłowy, przecięty i wygląda pięknie. Po prostu wow. Jest super. Jest prześliczny. Druga połóweczka. Jest po prostu przewspaniały. Piękny przekrój przez żyłę. Super. Po prostu coś pięknego. Coś pięknego. Tutaj jakieś takie coś. Nie wiem, cóż to jest. Barwa pomarańczowa. Tu jest, no, jestem pod wrażeniem. Naprawdę. Dajemy drugą połóweczkę. Trzeba uważać, żeby to się nie rozpadło. I tu druga połówka. O, one wyglądają podobnie, ale Ale są mega ciekawe. Od razu powiem, że chcę takich więcej. Takich kamieni to... Takich kamieni to chcę więcej, zdecydowanie. Dobra. Tyle na dzisiaj.